Cześć, witajcie wszyscy, oto pierwszy odcinek z Dark Souls dwa, jak już widzicie. Ja jestem Wiktor, będziemy nagrywać. To jest już moja trzecia próba nagrania tego, mi się już dwa filmiki popsuły. Nie wiem, o co chodzi, rozwaliłem się. Nieważne. Zaczynamy. Na początku będzie dość dużo cutscenek, więc ja nie będę nic mówić, wy sobie będziecie oglądać i będzie wszystko dobrze. Tak więc miłego oglądania. Na razie. <laughs> Hehehe.
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land. A place where souls may mend your ailing mind. You will lose everything once branded, the symbol of the curse, an augur of darkness. Your past, your future, your very light. None will have meaning, and you won't even care. By then, you'll be something other than human. A thing that feeds on souls, a hollow. Long ago, in a walled-off land far to the north, a great king built a great kingdom. I believe they called it Drangleic. Perhaps you're familiar. No, how could you be? But one day, you will stand before its decrepit gate without really knowing why.
Like a moth drawn to a flame, your wings will burn in anguish, time after time. For that is your fate, the fate of the cursed.
I oto nasza postać budzi się na kacu w przedsionku. Tak więc witamy i zaczynamy. Najpierw musimy się skierować tam, gdzie widać ten fajny widoczek. I to drzewo, wielkie drzewo. Tam, a, tam będą wiedźmy, czy jakieś tam, nie wiem, są strażniczki ognia, ogniska, eee, zapałek, może być i zapałek. <clears throat> Przepraszam. I tak, tutaj biegają sobie takie małe, słodkie stworki, z którymi nie możemy walczyć. No niby możemy, ale ciężko je trafić. I lepiej nie zaczynać. A, biją! Biją mnie! Gonią mnie?
Gonią! Ile ich tam jest? Już nie gonią. A zdążyłem mnie drapnąć skubane. Zawsze jak próbowałem je zaatakować, to mi się nie udawało. Uciekały. A tu proszę. Nagrywam. Bum. Dziwne, że mnie nie zabiły. Tam przed wejściem na most na lewo była ścieżka, jeśli ktoś jakiś sprytny z was zauważył. I tam jest krówka, do której nie idziemy. I kolejne filmiki.
<laughs> What seems to be the ruckus?
Oh my, your face. The face of the curse. It's an undead. An undead has come to play. <laughs> They all end up here. All the ones like you. You spoke to that kind old dear, didn't you? You're finished.
You'll go hollow. Yes, you'll become one of them.
Hollows prey upon men, feast upon their souls. This is the fate of the cursed.
What is your name?
Imię, imię wpiszemy. Proszę bardzo. No, caps lock. A, nie cierpię tego. Dobrze wpisałem, dobrze wpisałem. Aż dziwne. <laughs> Dobrze? Dobrze, coś nowego.
<laughs> At least you know your own name. Here's your reward for sharing. It's a human effigy.
Take a closer look. Who do you think it's supposed to be?
Think back, deep into your past. Yes, it's an effigy of you.
Okej, przepraszam, zapatrzyłem się. Tworzymy postać, klasę, kapłan, dar, skamieniały przedmiot. Szybko wybieram, bo nie chce mi się znowu tutaj zostawać zbyt długo. Docia klasyczna, wygląd, yy, szybko, speedrun! Robimy speedruna! Włosy takie. Kolor włosów taki. Wszystko losowe. Biorę wszystko, co pierwsze wpadnie. Ech, sam się pogubiłem. Biorę pierwsze, co mi wpadnie do głowy. Pierwsze, co zobaczę. Kolor oczu. Oczu, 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 oczu. To będą oczy. Lol. Jaszczurka. Prawie. To kolor zarostu taki. Nie, zbyt normalny. Piękny. Ustawienia zaawansowane. Yy, kształt, wielkość nosa. Wąski, szeroki. Nie wiem, który raz już to robię. Czoło, szerokość szeroka. Yy, zaokrąglenie ostre. Odstępy, coś tam, twarzy w pionie, szerokie, <laughs> wyżej. Wszystko wyżej, wszystko szersze, wszystko większe, szerokość czoła, szerokie. Dobra. Już wygląda pięknie. Kości policzkowe wyżej, głębokość kości policzkowych głębokie. Rozstaw szeroki, głębokość policzków wypukłe, policzki pełne, głębokość podbródka głęboki, szerokość szczęki szeroka, podbródek wysoki. I chyba na tym skończymy. Choć nie, jeszcze oczy. Oczy jeszcze trzeba. A i będą wypukłe. Wyżej, większe, większe, powiedziałem. Kąt oczu do zewnątrz, rozstaw oczu szeroki, chyba kąt oczu zmienimy do wewnątrz. Rozstaw oczu szeroki, to już było kolor tęczówki. Dobra, jeszcze nos. Nos blady. <clears throat> Przepraszam. Wypukły, wypukły, głębokość długa. Co? Długi. Wysokość czubka nosa wysoko, wypukłość nosa wypukły. Wystarczy. Piękne, podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Zakończ tworzenie. Tak, to naprawdę ja.
All people come here for the same reason. To break the curse.
You're no different, I should think. Hmm, doesn't stand a chance.
Well, you never know.
Bla, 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 za długi jest trochę ten wstęp. Mogliby go skrócić.
Go through the door and trot along to the kingdom.
But remember, hold on to your souls. They're all that keep you from going hollow. Oh, I'll fool you no longer.
Kurczę, sprawdziłem ile już nagrywam, ale cały tutorial dam radę zrobić.
You lose your souls. All of them.
Albo może nie cały.
And over again.
Nudny jest ten tutorial. Wiecie co, tak, zrobię tylko pierwszą mgłę w tutorialu. Jak będziecie chcieli, moi fani, jeśli jacyś się tacy znajdą, to tu wrócimy. Okej, możemy się już poruszać, wyglądamy ślicznie. Tutaj weźmiemy buławę. Aktualne cechy nie pozwalają. Fajnie. Weźmiemy święty dzwonek kapłana. Weźmiemy w dwie ręce buławę, buławę. Ach, świetne. Wyczuwam takie malutkie ścinki, ale mam nadzieję, że na filmiku nie będzie tego widać. Kółka człowieka. Dobra. Można lecieć. Lecimy. A mi się piraci z Karaibów ostatnio udzielili. Za dużych, za dużych się naoglądałem. Dobra, ognisko rozpalone, nie będziemy siadać, bo to bez sensu. Dobra, pochodnia, dusza, lecimy. Jak mówiłem, switaśnie tu. Bardzo, naprawdę switaśnie. Wejdziemy tylko do pierwszej mgły, pohandlować. Tam będzie handlarz. No, taki handlarz, jaki handlarz. Bardziej będzie wymiana. Ale dobra. Przejdziemy bez problemu tutaj. Mam nadzieję, że bez problemu. No, na razie idzie nieźle. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. No i ślicznie. Jakbyście się pytali, ja nagrywam na pececie. No to chyba będzie słuchać myszkę. Masażyk! Ojej. Tajski, zamówiony. Już się kręgosłup nie będzie boleć. O nie, już nigdy więcej. Zero skurczów. Bólów. Fufów. I innych fufów. Trafiłeś mnie, dziadu, no. No chodź tu, chodź tu. Trafił mnie dziadyga jeden z łuku. Mało, ale trafił. Ech, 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 ech. Lecimy tutaj jeszcze, a to jeszcze. Unik, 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 unik! I siekamy. Trafił mnie też, no.
Ech, nie umiem grać bez tarczy. Nawet na takich słabych przeciwników. Przyzwyczajenia do tego, że zawsze miałem w prawej ręce, prawej, prawej, miałem tarczę. Dobra, wymienimy się. Rzucimy wam mały, gładki, jedwabisty kamień. No i im się podoba, tym małym gadającym jajkom. Jak w Dark Soulsach jedynce. Nasz przedmiot, co to jest? Grudka tytanitu. O, akurat ulepszymy coś. I teraz wyrzucimy jeszcze wam to. I... o, dobra. Takie miłe, takie gładkie. Mm. Mm, mm. Ta twarz, taka miła, taka gładka. <laughs> Migoczący tytanit. Uuu, no to se poulepszamy. E, skopnij tą drabinkę i idziemy. Dobra, chyba będzie tyle z tego tutorialu i z tego odcinka. Nie chcę mi się robić tutorialu, kiedyś tu wrócimy. Nudny, nie ma tu nic ciekawego. No. Takie tam lanie się z tymi zombiaczkami, trochę tam skarbów niepotrzebnych tak naprawdę. I lecimy. No dobra. O, wiadomości się już uaktywniają. Co tu jest? Powodzenia. Dzięki. Powodzenia, grubas. Ano, grubas. Tak, tak. Nie tutaj. Nie tutaj? Chwalmy słońce. Tak, praise the sun. Akcent. A, viva dla boss. Co? Tu nie ma bossa. Bezpieczna strefa, chwalmy słońce. I piękne widoczki. Witamy w Majuli. Ach, ślicznie tu, prawda? No, też mi się podoba. Tam nie idziemy, bo nie mamy przedmiotu. Boskie błogosławieństwo, no, pięknie. I lecimy dalej. Najpierw zapalimy o, ognisko, no, oczywiście. Pogadamy sobie z Herold szmaragdową. Dziewoją szmaragdową. Rozpalono ognisko, odpocznij. Dostrajanie? Mam tylko leczenie. Słabo. Spalenie? Pudełko? Nie, dobra. Lecimy do Shanalotte. Shanalotte. Pomyliłem się. Herold. Jaka Shanalotte?
Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate?
Nie będę pionkiem, będę królem.
Bearer of the curse, I will remain by your side till this frail hope shatters.
Ja nie chciałem pozostać u boku kogoś, kogoś takiego jak ta moja postać.
Take this with you. May it ease your journey.
Mamy Estusa.
He who made Drangleic what it once was. He who peered at the essence of the soul. King Vendrick.
Bearer of the curse, seek, for misery will lead you to greater, stronger souls. You will never meet the king with a soul so frail and powerful. Seek those whose names are unutterable, the four endowed with immense souls.
Mm, imię się nie da wymówić. Voldemort?
Their souls will serve it once you have found them, so that hope will not fade away.
Raczej nie. Nadzieja nie umiera nigdy!
Bearer of the curse, seek souls, larger, more powerful. Seek the king, lest this land swallow you whole, as it has so many others.
Okej. Nowy poziom, tak, chcę nowy poziom. Chyba mnie nie stać na nowy poziom, nie stać mnie. Dobra, lecimy. Porozglądamy się tutaj po Majuli, po Madzi, Machuli, Majula, Mafula. Majula, Mafula, tak! Kowal, nie otwieraj, tylko pogadaj.
Who are you? Oh, it doesn't matter.
Jakiś ork?
Just help me open this door.
Bardziej jakiś nieumarły.
I packed my tools in here, seeing it was vacant. But now somebody's gone and locked the door.
Hehehe, ciekawe kto.
I'm a blacksmith. I'm nothing without my tool. Bring me that key. Chop chop.
Chop, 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 chop. Brzmi jak jakaś maszynka do cięcia mięsa. Chop, chop. Zupełnie. Tu widzę kolejny przedmiocik. Klient życia. Kote, koteł jest przy ścianie? Nie, nie jest. Szkoda, byśmy sobie z nim pogadali. Idziemy teraz tutaj. Z tobą nie gadamy, nie gadamy z murzynami. Nie lubimy ich do naszej dzielnicy. Nie ma takiej samej fryzury jak ja, nie gadamy z nim. Trochę tam już wcześniej grałem, to trochę tutaj się orientuję, co jest w Majuli, ale tak to nie za bardzo. Skacz, dobra. Z tobą nie gadamy, nie lubimy cię. I idziemy na świnki. Tak naprawdę nie, nie idziemy na świnki. Rzucimy to, weźmiemy to. Fragment Estusa, wrócimy do Herold Szmaragdowej. I tyle będzie po eksploracji Majuli. I chyba tutaj zakończymy odcinek. Tak, nagram może jeszcze jeden, może dwa. piętnaście! Speedruna zrobimy. Okej.
Bearer of the seek, seek, lest this.
Mamy jeszcze powtarzać. Ulepsz butelkę Estusa, tak, chcę dać fragment. O, modlimy się, a ona nam ulepsza flaszkę. A nawet pioseneczka wyszła, wyjdź. Dobra. Pójdziemy może, o, tu na górę. Pogadamy. Jak tam ktoś skoczył i postawił wiadomość? Wow. Nie, z nim nie gadamy.
Kurczę, jak ci ludzie to robią? Ile skonów? Wow. To trzeba mieć skill do tego, <clears throat> że tak często umierać. No oczywiście ja nie umieram. Ja bym umierał. Nie wiem, po co usiadłem, ale ja bym umierał. Ja nie umieram nigdy. Dobra, estusik. A, już myślałem, że za pierwszym razem tu wskoczę. No. Jeszcze spadnę, jak znam moje szczęście. Dawaj, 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 dawaj. Ja wiem, że spadnę. Licz się po prostu, licz się tylko sekundy, od kiedy powiedziałem, do kiedy spadnę. Ale tam w przepaść oczywiście. Po co ja to powiedziałem? No nie uda mi się, no. No speedruna to ja z tej gry nie zrobię. O, o, o! Ach, prawie. Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Tak, tak, tak! Już myślałem, że spadnę. Dobra, udało się. Co tu mamy? Lornetkę. Hmm, broń. Lornetka. A co przebiegniemy? A co mi tam? Tutaj mamy Morgenstern i święta, święty, święta, święta, święta. Coraz bliżej święta. Nie, święty dzwonek kapłana. Okej, i tutaj zakończymy nasz odcineczek. Wspaniały, piękny i jeszcze tam jakiś. Okej, tak więc na pożegnanie się uleczymy. O, Armagedon! Dobra, usiądziemy i zakończymy odcinek. Więc komentujcie, dajcie łapkę w górę, w dół albo w bok, jak sobie wolicie. I nara.